Obejrzyjmy sobie, moi drodzy, ciekawy temat. Niekoniecznie newsowy, pogadajmy sobie trochę, wiecie, że ja lubię czasami po prostu o grach pogadać. Kanał Bunkier Gier nagrał materiał o systemie walki, który mógł być najlepszy w historii gier. Nie wiem, o co chodzi, ale chętnie się przyjrzę, bo tytuł mnie złapał troszeczkę.
Gdyby zapytać 10 graczy, w jakiej grze zaimplementowano najlepszy system walki w zwarciu, pewnie uzyskalibyśmy co najmniej kilka różnych odpowiedzi, w tym ze 3 Souls-like'i. Jedni
Souls-like'i Souls-like'ami, one mają dla mnie osobiście bardzo dobry system walki, natomiast Sifu jest czymś, co zresztą pojawia się na czacie i faktycznie jest bardzo, bardzo interesującym przykładem. Sifu ma na tyle unikalny system walki, że on łączy trochę bijatykę, trochę Souls-like'a, trochę kurde jakiegoś takiego systemu parowania, trochę wchodzenia interaktywnego z otoczeniem i zastanawiasz się, co to w zasadzie jest. To jest trochę taki miszmasz wszystkiego i trzeba przyznać, że to jest dobry system, ale nie wiem, czy on by się sprawdził w każdej grze. Mam wrażenie, że raczej nie, że gry z reguły muszą stawiać po prostu na inne systemy, biorąc pod uwagę ich estetykę, ich nawet jakiś kierunek po prostu. Nie wyobrażam sobie aż tak interaktywnej walki w grach właśnie souls-like'owych, które opierają się na średniowiecznym fantasy, nie?
uważają, że starcia najlepiej wypadają w Bloodborne, inni wskażą na Sekiro, jeszcze inni na coś lżejszego jak Ghost of Tsushima czy Shadow of Mordor, a ludzie kultury bez mrugnięcia okiem wskażą na Gothica.
No tak.
A co gdybym wam powiedział, że gra z najlepszym systemem walki, przynajmniej w założeniach, powstała 27 lat temu, a dziś nikt o niej nie pamięta?
Co? Oho.
Cześć, mam na imię Sylwester, a to jest Bunkier Gier.
Witam. A to ciekawy jestem.
Zapraszam. Jest rok 1998, wspaniały rok dla branży gier. Wśród wielu głośnych tytułów pojawia się prawie debiutancka gra studia Treyarch, Die by the Sword.
Co to jest?
Mówię prawie debiutancka, ponieważ wcześniej studio to stworzyło jedynie produkcję Olympic Hockey 98, która była czymś na kształt remastera innej gry o hokeju. Die by the Sword z hokejem jednak ma niewiele wspólnego, poza tym, że kijem hokejowym też można zrobić komuś krzywdę. Patrząc na tytuł i okładkę, można odnieść wrażenie, że to nasi przeciwnicy będą ginąć od miecza. Otóż nie. Najpierw ginąć będziemy my. I to wielokrotnie. Pod względem ogólnego poziomu trudności można tutaj doszukiwać się podobieństw do gier From Software, ale będzie to trochę na siłę.
Aha.
Po pierwsze, Die by the Sword ukazało się 11 lat przed Demon's Souls. Po drugie, gra oferuje wybór poziomu trudności i to jednego z aż czterech.
Okej.
Nie ulega jednak wątpliwości, że to gra trudna, a na poziomie Lorda i Czempiona zaczyna się prawdziwa rzeźnia, w
Ej, dobra, to wygląda w ogóle ciekawie. Trochę jak Gothic w ogóle swoją drogą, ale już jestem leciutko złapany. Oczywiście porównanie do From Software też mi tutaj jakieś wrażenie robi, ale kurde, zobacz, 98 rok i mamy do czynienia z faktycznie grą wymagającą. No to były inne czasy. My, mam wrażenie, że gdzieś w latach, kurde, 2010 plus zapędziliśmy się w ułatwianie gier. Kiedyś one były bardzo brutalne. No teraz ogrywamy Resident Evil co jakiś czas różne części na streamach i w zasadzie jak popatrzysz na te stare Residenty, to one były diabelnie trudne. Sam fakt tego, że była ograniczona ilość zapisów w nich, gry wolały wywierać na graczu znacznie większą presję niż teraz, jeżeli Mówimy o ogóle gier. Zawsze się pojawiały gry prostsze i gry trudniejsze, ale kiedyś mam wrażenie, że stężenie gier trudnych było większe.
Której najmniejszy błąd może skutkować śmiercią naszej postaci. Die by the Sword najlepiej zacząć od tutorialu, w którym prowadzeni przez narratora Śmieszka
Brave one, demonstrate your courage and valor on the two unrepentant mannequins.
Kurde, jak patrzę na tę animację, to wydaje mi się, że system walki może... To taki strzał, zobaczymy zaraz, czy mam rację. Wygląda trochę, jakby tą myszką trzeba było cały czas ruszać i kreślić uderzenia. Trochę tak to wygląda, bo bardzo dziwnie to jest zanimowane.
poznamy niuanse sterowania. A jest co poznawać, bo samo poruszanie się Enrikiem, czyli głównym bohaterem gry, jest dalekie od ideału. Poza tym twórcy przygotowali dwa diametralnie różniące się systemy walki. Nazwali je Arcade oraz VSIM. Oba poznamy podczas tego samouczka i to właśnie o nich chciałbym wam trochę więcej opowiedzieć. Choć tryb Arcade jest tym prostszym z dwóch, to i tak oferuje całkiem sporo opcji. Co ciekawe, obsługuje się go na klawiaturze numerycznej. Przyciski 1 do 3 odpowiadają za blok, niski na wysokości tułowia oraz wysoki.
O matko.
Pod
Okej, czyli jeszcze mamy różne stensy, tak? No, to jest coś, co chyba się pojawia, kurde, w jakiejś formie w Tsushimie, że mamy stens dolny, górny i środkowy. Na pewno w Niohu coś takiego było.
numerami 4, 5 i 6 kryją się z kolei ataki, cięcie z góry na dół, z boku na bok oraz w górę.
Tutaj jest fragment tego, powiedzmy.
Ale to nie koniec, bo klawisze Insert, Home, Page Up i Delete odpowiadają za ruchy specjalne, atak z wyskoku czy podwójny cios.
O kurde.
Prawda, że intuicyjne? Powiedziałem wcześniej,
No intuicyjne na pewno pod kątem kontrolsów to nie jest, ale no wiadomo, stare gry to jeszcze szukały idealnego ustawienia, potem ludzie wpadli, ej, jak dasz coś na poruszanie się na wsadzie, to jakoś to działa, nie? Tak czy inaczej, ruchy specjalne ciekawa sprawa, bo możliwe, że można zapętlać to w różne kombosy, nie?
że tryby sterowania są dwa, ale w rzeczywistości jest ich więcej. To znaczy Arcade ma swoich kilka wariantów i VSIM ma kilka kolejnych. Sam tryb Arcade można obsługiwać zarówno klawiaturą, jak i padem. Sprawdziłem i działa nawet z DualSense'em. Przy użyciu pada gra się jednak jeszcze dziwniej, bo trzeba się przyzwyczaić do tego, że gra w ogóle nie wykorzystuje prawej gałki.
O!
Nie ma tu rozglądania się. Kamera podąża samoczynnie za ruchem bohatera, a ten obsługujemy lewą gałką analogową.
Dużo gier tak miało kiedyś.
Do kamery jednak jeszcze wrócimy. Oj, wrócimy. Wreszcie jest VSIM, czyli ten rewelacyjny tryb, który miał być najbardziej realistycznym i najlepszym systemem walki w grach w historii.
Oho.
To nie są moje słowa. W instrukcji do gry możemy przeczytać pełną pasji wypowiedź Alana Pawlisza, reprezentanta wydawcy gry. Padają w niej między innymi słowa: technologia VSIM to przyszłość animacji i kontroli nad postacią. Die by the Sword okaże się klasyką i już zawsze będzie znane jako gra, która ustanowiła standardy.
Kurwa, jestem przeciekawy, opowiedz o tym. Dawaj, dawaj.
I jeszcze trochę więcej marketingowego mambo jumbo. Dziś możemy bez cienia wątpliwości powiedzieć, że Pawlisz przestrzelił I to bardzo mocno. Ale spróbujmy spojrzeć na to z perspektywy roku 1998, a właściwie 97.
Na co on wpadł?
Ile było wówczas na rynku gier, które stawiały na dynamiczną walkę w zwarciu?
Kurde, niewiele. W tamtych czasach dużo popularniejsze były gry turowe lub strategiczne ogólnie, które no wtedy to w ogóle wiodły prym totalnie i to też wynikało z pewnych ograniczeń technologicznych i decyzji deweloperów. Woleli zostawać przy takich pomysłach niż przy tym, co mamy aktualnie, nie? Czyli niesamowitych możliwościach kombatowych, na które pozwalają silniki, na które pozwalają nam sprzęty, no i też w których wyszkolili się twórcy gier.
Do głowy przychodzi mi właściwie jedynie Star Wars The Dark Forces 2, które ukazało się rok przed Die by the Sword. Gracze dostawali tam do dyspozycji w czwartej bodajże misji miecz świetlny i mogli nim siekać wrogów. Sterowanie w Dark Forces 2 było jednak bardzo proste i nijak miało się do głębi i złożoności, którą rok później zaoferowało Die by the Sword.
Nie no, umówmy się, wiele gier to po prostu było lewy przycisk myszy, prawy przycisk myszy, albo ewentualnie dwa przyciski na klawiaturze, no różnie to ludzie tam sobie kontrolsami ogarniali, ale w życiu nie było to tak, że mieliśmy trzy stensy bloka, nie było tak, że mieliśmy jakieś cztery ataki specjalne, to jest naprawdę dużo jak na grę sprzed 27 lat, cholera jasna.
A co z bijatykami? Wiele z nich oferowało dynamiczne sekwencje walki bronią już od kilku lat. Tak robiła choćby zapomniana i dość średnio oceniana Battle Arena Toshinden, gdzie dostawaliśmy do dyspozycji kilka postaci operujących bronią białą. Była to jednak dość typowa bijatyka, zorientowana na wykonywanie kombosów i niezbyt różniąca się od innych przedstawicieli gatunku. W 97 roku wyszło z kolei Bushido Blade, gra, która była nastawiona na walkę orężem właśnie.
Okej.
Oferowała 8 typów uzbrojenia oraz widowiskową, krwawą i jak na ówczesne standardy realistyczną walkę. W Bushido Blade jeden cios mógł pozbawić oponenta życia. W powietrzu latały odrąbane kończyny, a posoka lała się strumieniami.
Gore jest bardzo fajny, bo daje dużo satysfakcji. Mi się wydaje, że ludzie, którzy myślą, że gore to jest pokaz tego, że ludzie są psychopatami, to przesadzają. To po prostu jest bardzo fajne widzieć, jak twoja katana rozczłonkowuje przeciwnika. Ale to, co mi się bardzo podoba, to koncept tego, że przeciwnika idzie zabić jednym ciosem. Ostatnio chyba Piotrek mi opowiadał o takiej grze, w którą w ogóle kiedyś spróbujemy sobie zagrać, gdzie masz masę różnych bossów, ty grasz jakimś takim łucznikiem czy strzelcem i jeden strzał pozbawia bossa życia automatycznie, ale bardzo ciężko jest go wykonać, bo one cały czas jakoś się blokują, mają jeden weak point, który musisz znaleźć poprzez w zasadzie łamigłówkę, rozpoznawanie patternu bossa i rozkminienie go. I jeżeli już go znajdziesz, to faktycznie ten jeden dobry hit wyjdzie. To jest gra, która na początku jest bardzo trudna do ogarnięcia, ale gdy przechodzisz ją kolejny raz, to tak naprawdę może trwać każda walka kilka sekund. I to brzmi spoko. Niestety nie pamiętam, jak się nazywa, ale nie, to nie Shadow of the Colossus, nie, nie, nie. To była taka prostsza gra, dwuwymiarowa w ogóle. Tak czy inaczej, wiele w ogóle fightów było rozgrywanych właśnie tak, jak już mówimy o Shadow of the Colossus, skoro widz zapytał, bo były to pewnego rodzaju sztuczki, nawet w Demon's Soulsach, grze dużo późniejszej niż 98 rok, bo chyba 2009 to było Demon's Souls, Też mamy dużo bossów gimmickowych swego rodzaju, tak? Mimo że mamy kombat akcji już, który przypomina to, co potem widzimy choćby w Dark Soulsach, to jednak dużo bossów opiera się na swego rodzaju sztuczkach, na swego rodzaju specjalnych rozwiązaniach, na gimmickach. I to właśnie wynikało często z ograniczeń technologicznych lub niepewności swoich pomysłów. Gracze też mieli dużo niższy poziom mechanicznych zdolności kiedyś. No taka jest prawda. My z roku na rok jesteśmy coraz lepszymi graczami, więc wyzwania też muszą być coraz większe. Tak to wygląda. Jeżeli mówimy o latach przed 2000 rokiem, to faktycznie imponujące jest stworzenie systemu kombatowego, który aż tyle różnych kontrolsów, inputów wymaga i faktycznie jest na tyle dynamiczny, ale wracając do tego jeszcze, kurczę, wiem, że skaczę po tematach, ale wracając do tego pozbawiania jednym ciosem, to chciałbym zobaczyć faktycznie w tych czasach taką grę z bardzo rozbudowanym systemem walki, z dobrymi animacjami, z fajnym wyglądem, która też tak działa, która jest w zasadzie trochę Souls-like'iem, ale takim, w którym musisz tego wroga wybadać. Tak jak ta gra Piotrka, tylko taka w pełni w trójwymiarze, polegająca na uczeniu się movesetu, żeby znaleźć po kilku minutach jedno okienko, które wyeliminuje wroga.
Żadna z wymienionych gier, choć nierzadko potrafiły dostarczyć świetny system walki, nie pozwalała graczom poruszać się swobodnie w pełnym 3D. O bijatykach wspomniałem jednak nie bez powodu. W Die by the Sword pojawił się bowiem nawiązujący do nich tryb areny, który umożliwiał beztroskie naparzanie się z potworami na jednej z 9 bodajże przygotowanych specjalnie do tego map. Tryb ten zamieniał Die by the Sword w niemal standardową bijatykę, tyle że w pełnym 3D. Wróćmy jednak do zapowiadanego z pompą
Jezu, jak myślę o bijatykach w 3D, to nie wiem, nigdy mi nie siadały, naprawdę żadne. Jakieś Dragon Balle, Naruto Ninja Stormy. Bardzo ciężko mi było. Zawsze byłem fanem Mortal Kombat. Pełne 3D to jest coś, czego ja nie potrafię w bijatyce pojąć i się w tym strasznie gubię.
trybu VSim. Możemy go używać z klawiaturą, joystickiem, ciekaw jestem, ilu z Was ma jeszcze w domu joystick, myszą, ale już z gamepadem nie.
O stary.
A to dlatego, że tryb VSim śledzi ruchy kontrolera, a następnie wiernie, no powiedzmy, przenosi je na ekran. W 1998 roku padów z żyroskopem jeszcze nie było, a DualShock z analogami stanowił nowość.
Co?
No i przypominam, że Die by the Sword miało wyjść wcześniej, gdy DualShocka po prostu na rynku jeszcze nie było. Ale co właściwie oznacza to całe VSim, o którym tyle gadam? Ano to, że jeśli jako Enric wyjmiesz miecz i poruszysz myszą lub kontrolerem w prawo, bohater wykona cięcie w prawo. Jeśli poruszysz myszą z góry do dołu, Enric uderzy z góry na dół.
No to tak jak myśleliśmy. Tak jak myśleliśmy.
Ale to nie koniec, bo gra rozpoznaje też prędkość ruchu i im szybciej wykonamy cios, tym mocniejszy będzie atak i zada więcej obrażeń. W tym trybie, jeżeli chcemy korzystać z klawiatury, również
To brzmi ciekawie jak na tamte czasy innowacyjnie, ale wiemy teraz, że takie gry wyglądają bardzo scuffed i wiele tych ruchów jest źle po prostu przeniesionych i niewygodnie się w to gra. I w ogóle ten kombat jest bardzo męczący po czasie. My lubimy wydać jednak jeden input, ale w dobrym czasie, a nie męczyć się fizycznie wykonując te ruchy, nie?
korzystamy z tej części numerycznej
Immersyjnie.
Ale irytujące na dłuższą metę.
która zamienia się w mapę ruchów. Rząd 7 do 9 odpowiada za ataki w górę, 4 do 6 te na poziomie tułowia, a 1 do 3 za ciosy poniżej pasa. Dosłownie. To nadal nie wszystko. W Die by the Sword najlepszą frajdę sprawia odcinanie wrogom kończyn. Jeśli wykonasz cięcie na odpowiedniej wysokości oraz z odpowiednią siłą, lub zrobisz to wystarczająco wiele razy, odetniesz przeciwnikowi nogę, rękę, czy nawet zdekapitujesz go, jeżeli dobrze wymierzysz cios. Teraz trochę się czuję jak w telezakupach Mango, ale to wciąż nie wszystko. Odciętą kończynę lub głowę możesz podnieść i zacząć tłuc nią przeciwnika.
Co? Zajebiste.
Dodatkowe punkty dobrej zabawy możesz sobie przyznać, jeżeli zatłuczesz wroga na śmierć jego własną odciętą nogą. To wszystko brzmi wyjątkowo dobrze, a w 1998 roku byli tacy, i nie mówię tylko o wydawcy gry, którzy uważali, że to będzie coś przełomowego, co zmieni rynek gier akcji już na zawsze.
To jest spoko.
No i może tak właśnie by się stało, gdyby nie kamera. W Die by the Sword sterujemy osobno postacią, a osobno bronią.
Oho.
W przeciwnym razie tryb VSIM nie miałby racji bytu. Problem jednak w tym, że nad kamerą nie mamy żadnej kontroli.
No bo w zasadzie nie możemy mieć. Jeżeli ruszalibyśmy myszką, żeby tą kamerą ruszyć, to wtedy nie ruszalibyśmy mieczem. Musielibyśmy wtedy dodać dodatkowy input, po którego wciśnięciu ruch myszką powodowałby ruch mieczem. Czyli na przykład jeżeli z shiftem poruszysz myszką, to wtedy twoja postać atakuje, a jeżeli bez, to zmieniasz kamerę. Ale byłoby to chyba irytujące dla gracza.
Ona sama sobie jest sterem, żeglarzem i okrętem. Krzywym sterem, pijanym żeglarzem i dziurawym okrętem.
O Jezus.
Widać to szczególnie w wąskich przestrzeniach, których jak na złość w Die by the Sword jest całe mnóstwo. Wygląda to tak, jakby projektanci poziomów żyli w błogiej nieświadomości dotyczącej pracy kamery, bo w grze mamy mnóstwo korytarzy, a nawet dosłownie cały etap polegający wyłącznie na łażeniu ciasnymi tunelami i oczywiście siekaniu mieszkających tam wrogów. Jakby tego wszystkiego było mało, kamera podczas eksploracji działa bez zarzutu, po prostu jest przyklejona do pleców głównego bohatera. Wszystko po to, by w walce dostać małpiego rozumu. Gdy tylko rozpoczyna się starcie, kamera przechodzi na bok i zaczyna zachowywać się w sposób kompletnie irracjonalny. W efekcie bardzo trudno jest się połapać, gdzie za chwilę pojawi się moja postać, w którą stronę się obróci i gdzie wyląduje cios, który wyprowadzimy.
Właśnie to już z samą postacią to jedno, ale jeżeli ona stoi na przykład z innej perspektywy niż plecami do nas, to musimy zacząć szybko rozkminiać, ty, jeżeli machnę z lewej do prawej, a on stoi do mnie twarzą, to tak naprawdę machnie z prawej do lewej. Dzieją się pewne, no niestety przypałowe reakcje niezamierzone ze strony gracza. Nieintuicyjne bardzo się to robi. Tak naprawdę system, który stworzyłeś, jest twoim własnym więźniem, bo niekontrolowanie kamery powoduje problemy. Natomiast jeżeli kamera byłaby zrobiona dobrze i byłaby dobrze przyklejona do pleców postaci, to prawdopodobnie tego problemu po prostu by nie było.
Być może to jest jakiś problem ze mną, że zorientowanie się w tej sytuacji zajmuje mi o wiele dłużej niż ustawa przewiduje, ale gra w żaden sposób nie stara się tego ułatwić. Cały ten bajzel zwany pracą kamery miał chyba dodać filmowości tym starciom, ale dodaje głównie frustracji.
Wszystko to sprawia, że Die by the Sword po latach jawi się jako ambitny, wyjątkowy, ale jednak prototyp. Ukończenie głównej linii fabularnej zajmie raptem kilka godzin, a misje z dodatku Limb by Limb wydłużą ten czas o dodatkowe 3, może 4 godziny. I to jeżeli nie będziemy się spieszyć. Widać, że duża, być może największa część budżetu poszła na opracowanie tego systemu walki, ale gra poza nim musi też coś oferować, a tutaj nie ma tego zbyt wiele.
No ewidentnie się nie przebiła, bo o niej nie słyszałem.
Nawet
No też jestem młody, ale no wiecie, są gry stare, które przechodzą do świadomości praktycznie każdego gracza, nieważne kiedy się urodził, bo są klasykami. Mówimy tutaj o Heroesach, mówimy tu o Gothicu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj absolutnie dopiero w tym materiale dowiedziałem się, że Die by the Sword istnieje.
fabuły twórcom nie chciało się za bardzo pisać. Można ją streścić w 8 słowach.
A.
Jesteś wojownikiem, porwali ci kobietę, idź ją uratować. I tyle. Ale byłbym zapomniał, a w grze jest przecież jeszcze jedna ciekawa rzecz. W ramach trybu areny możemy wybrać boisko do ogrzej piłki.
Co?
To nic innego jak tryb grania w piłkę koboldem. Trafiamy w nim na niewielką arenę z dwiema bramkami na końcach i jako ogr ładujemy maczugą po głowie koboldowi, by dosłownie wbić stworka do bramki przeciwnika, jednocześnie unikając ataków wroga lub okładając go pałką.
Kurwa, śmieszna gierka. Pomysłowa, no.
Głupie, ale zabawne. No i nie mogło wpłynąć jakoś szczególnie na końcową ocenę gry.
Ale taka arcade'owość jest fajna. Ja pamiętam, że w Residencie Evil 2 bodajże jest tryb, w którym grasz klockiem tofu. Jest spoko. I to też jest coś, co ludzie pamiętają.
Die by the Sword mogło być jednak dobrą podstawą, na której z czasem zbudowałoby się coś o wiele lepszego. Trochę jak ze wspomnianym wcześniej Demon's Souls, które nie było przecież grą idealną, ale dało fundamenty pod cykl Dark Souls, a z niego później powstał Bloodborne, Sekiro, Elden Ring i to wszystko, co nazywamy dziś Souls-like'ami. Die by the Sword nie dostało jednak takiej szansy, a na przeszkodzie stanął, no cóż, odbiór i sprzedaż. Rynek nie przyjął propozycji studia Treyarch zbyt dobrze. W ciągu roku od premiery sprzedało się 28 603 egzemplarze gry.
Ajajaj.
Dla porównania, niekwestionowany hit tamtego roku Resident Evil 2 znalazł 4,5 miliona nabywców. No ale jeżeli zejdziemy kilka półek niżej i sprawdzimy coś, co mogło konkurować z Die by the Sword, czyli Bushido Blade 2, mówimy tu o 200 tysiącach sprzedanych egzemplarzy. Nawet na tym tle Die by the Sword wypada niezwykle blado. Jego wynik finansowy został okrzyknięty kompletną porażką.
No nie, słaba sprzedaż.
Alan Pavlish, którego słowa przytaczałem wcześniej, skomentował, że winę za ten wynik finansowy ponoszą dwa czynniki. Po pierwsze, demo gry zbierało bardzo dobre recenzje i gracze byli mocno zainteresowani produkcją Treyarch, ale problemy techniczne sprawiły, że gra zaliczyła 9-miesięczny poślizg.
Zamiast w czerwcu 97 roku ukazała się w marcu 98, przez co nie tylko wytraciła promocyjny impet, ale też musiała konkurować z o wiele głośniejszymi i bardziej wyczekiwanymi tytułami.
Zdążyli zapomnieć ludzie.
Drugiej przyczyny porażki wydawca upatrywał zresztą w premierze StarCrafta, który ukazał się dokładnie 4 dni po wydaniu Die by the Sword.
To też ma znaczenie, oczywiście.
Dziś o
Do dzisiaj to widzimy, że jak wychodzi jakaś wielka premiera, to często inni twórcy przenoszą swoje gry, jeżeli były w tym okresie. I to też się mówi o GTA, że niektórzy boją się premiery GTA i nie chcą w tym samym miesiącu nawet gry wydawać, nie? Jeżeli tylko wyjdzie GTA 6.
Umrzyj od miecza raczej się nie mówi. Nie wymienia się jej jednym tchem z najlepszymi produkcjami 98 roku. Poniekąd pewnie dlatego, że był to rok obfitujący w rewelacyjne tytuły, które do dziś są ponadczasowymi klasykami. Na półkach sklepowych pojawiły się Baldur's Gate, Legend of Zelda Ocarina of Time, Metal Gear Solid czy Fallout 2.
No nie no, konkurencja była przerażająca.
Nic więc
W tamtym okresie pojawiły się gry, o których do dzisiaj się mówi jak o legendach po prostu, jak o górze Rushmore. No błagam cię, nie dało się tak naprawdę wbić w tamtym momencie. Bardzo słaby moment sobie wybrał na stworzenie tej gry chłop.
dziwnego, że odkrywcza, być może nawet rewolucyjna, ale najeżona problemami technicznymi produkcja zaginęła w pomroce dziejów. Die by the Sword pozostaje jednak grą ciekawą. I to nawet jeżeli zestawimy ją z całą historią gier po 98 roku.
Najlepsze jest to, że my ten system walki, w zasadzie no nie dokładnie ten, ale w jakiś sposób podobny widzimy w grze Half Sword. To jest gra memiczna, bekowa, która też ma dobry system dismembermentu, polega na toczeniu walk na arenie mieczem i właśnie mieczem sterujemy myszką. To jest dokładnie ten system, ten core. I wiecie, jak to wygląda? Pokracznie, źle, bekowo i faktycznie do pośmiania się na streamie przez godzinę, ale to nie jest coś, w co byś chciał się zagrywać latami i widzieć to w każdej innej grze. Gdzie na przykład jeżeli mówimy o grach From Software, to te ich systemy są implementowane do coraz większej ilości gier, czy systemy parowania rodem z Sekiro, czy systemy rolowania, czy systemy rozdawania punktów takie, a nie inne. Jakby jest masa, znaczy systemy rozdawania punktów to były w RPG-ach po prostu, papierowych nawet, ale no wiecie, o co mi chodzi. To nie jest tego rodzaju system, który sprawdziłby się w masie różnych gatunków. Nie jest międzygatunkowy i powiedziałbym, że nawet nie jest międzytytułowy.
Do dziś system walki oparty na ruchach kontrolera pojawia się w grach raczej rzadko. Warto jednak przypomnieć o tym, że przed rozwojem, przed pojawieniem się w ogóle segmentu VR próbowano rozwijać kontrolery ruchowe, takie jak Wii czy PS Move.
Move, no.
Pamiętam, że fascynowała mnie swego czasu produkcja Medieval Moves Wyprawa Trupazego wydana na PlayStation 3, ale do dziś nie miałem okazji w nią zagrać.
Movik był super. Grałem w to. Mam to, kurde, no. Było spoko, ale powiem szczerze, były lepsze gry na Move'a i to z reguły były te gry taneczne.
Może kiedyś. No i jeszcze jedno. Może to jest trochę zbyt dalekie skojarzenie, ale zastanawiam się, czy Daniel Wawra i jego koledzy z Warhorse Studios mieli kiedyś okazję zagrać albo chociaż zobaczyć prezentację Die by the Sword. Najmocniej echa tego systemu walki odczułem bowiem w Kingdom Come Deliverance pierwszej i drugiej części. Tutaj również ruszamy myszą lub gałką kontrolera w sposób naśladujący ruchy ręki Henryka.
A przypomnę, że główny bohater Die by the Sword ma na imię Enric. Przypadek? Na tym jednak <laughs> podobieństwa się kończą, bo w Kingdom Come Deliverance walka z jednej strony oferuje mniej swobody, czyli mniejszą liczbę dostępnych ruchów oraz nie pozwala odcinać kończyn wrogom, a szkoda. Z drugiej jednak strony jest głębsza, mniej chaotyczna, no i nie ma tylu problemów z kamerą.
Znaczy, no problem z kamerą został rozwiązany perspektywą pierwszej osoby tak naprawdę automatycznie, nie? W przypadku Kingdom Come'a. Ciekawe, kurde, czy w to grali.
Co nie oznacza, że jest ich zupełnie pozbawiona. W 2025 roku jednak o Die by the Sword po prostu się nie mówi.
Dzięki, Daolian.
A raczej nie mówiło, bo przecież robię ten film. Ale bądźmy realistami. Te kilka setek widzów, które zobaczą mój film, za co bardzo wam dziękuję, raczej nie przywróci Die by the Sword do ogólnej świadomości graczy. Gdybyście jednak bardzo chcieli zagrać w siekanie koboldów, orków i innego tałatajstwa, możecie zakupić Die by the Sword na platformie GOG.
No nie.
Niestety w gogowej wersji brakuje polskiego dubbingu. Kwestii mówionych jest jednak tak mało, że da się ten problem jakoś przełknąć. I jeszcze jedna ważna sprawa. Jeżeli faktycznie mielibyście ochotę zagrać w Die by the Sword, koniecznie zróbcie to z fanowskim patchem Extended, dzięki któremu gra bez problemu zadziała nawet na najnowszych systemach. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam ponownie.
Zarąbisty materiał.
I na koniec dla wytrwałych małe ogłoszenie. Istnieje duża szansa, że kiedy wy oglądacie ten film, ja zostałem już ojcem po raz drugi, więc prawdopodobnie będę się pojawiał na YouTubie jeszcze rzadziej niż zwykle.
Kurde, gratulacje.
Mam jednak nadzieję, że mimo to będziecie wpadać na Bunkier Gier, zaglądać i sprawdzać, czy co jakiś czas coś jednak wrzucę.
Albo współczuję, no zależy, jak na to patrzeć.
Ja ze swojej strony obiecuję, że gdy tylko będę miał chwilę, przygotuję dla was kolejny film. Mam już napisane kilka skryptów, pozostaje tylko nagrać, obrobić, a to właśnie zajmuje mi najwięcej czasu. Jak zwykle zachęcam do łapki w górę, komentarza oraz pozostawienia subskrypcji. Jeżeli macie na to ochotę i macie za dużo pieniędzy, możecie też wrzucić mi coś na moje Buy Coffee, a za to kupię sobie jakieś gierki do omówienia w następnych filmach.
No i elegancko. Super materiał. Już chyba drugi, który oglądałem. Jakiś czas temu zajrzałem na kanał Bunkier Gier. Fajne, fajne materiały gość robi. Naprawdę. A subika zostawiam. Bardzo fajnie jest się dowiadywać o takich grach. To jest trochę takie lost media. Ja uwielbiam materiały, które poruszają temat gry albo produktu, o którym kompletnie nie miałem pojęcia i słucham z zaciekawieniem, bo jednak grało się w te klasyki albo żyło się w otoczeniu tych klasyków. Mój ojciec był graczem, więc no widziałem przeróżne gry. Cały przekrój tak naprawdę, poczynając właśnie od Heroesów, kończąc na jakimś God of Warze, ale tego nie widziałem, nie? I jest to takie poczucie tajemnicy tego typu filmie, odkrywania jej. Spoko sprawa.